Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie. Witajcie w filmie Q and A, czyli pytanie i odpowiedzi. I właśnie ostatnio zorientowałam się, że kurczę, dawno nie było takiego filmu, a dużo subskrybentów nowych doszło na mój kanał i może chciałybyście się czegoś więcej ode mnie dowiedzieć. I to jest film idealny, żebyście zadały pytanie w komentarzach na dole, także jeśli macie jakieś do mnie pytania, to po prostu zadawajcie wszystko na dole w komentarzach i wybiorę najciekawszych piętnaście pytań, aż piętnaście, także zadawajcie i po prostu odpowiem w kolejnym odcinku, gdzie będą moje odpowiedzi. I już na wstępie bardzo Was proszę, żeby te pytania nie były takie w stylu ile masz lat, ponieważ już na to odpowiadałam w poprzednich odcinkach. Podlinkuję Wam na dole właśnie te filmy, pierw-, pierwszą chyba i drugą część i tam są te, te moje odpowiedzi, także bardzo proszę, żeby to były takie pytania głębsze, takie, mm, no wiecie, mogą być osobiste, mogą być związane z kanałem, ale proszę, żeby to nie było o, w stylu jaki jest mój ulubiony kolor, jakiej muzyki słucham, troszkę takie pytania bardziej, no po prostu głębsze, wiecie, o co mi chodzi. Także co, zadawajcie pytania na dole, macie na to tydzień, ja za tydzień po prostu przyjdę z moimi odpowiedziami, także piszcie, czekam na Wasze pytania. To co, żegnam się z Wami, buziaki, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa!